Cześć, witajcie w czwartym prawdopodobnie odcinku od zera do farmera. Już pracownika puściłem. Tym sobie pojedziemy gruberować. A później się przesiądziemy do tamtego, żebyśmy też posiali trochę. Jak on się wyrobi. Po pierwsze. Albo my się. Jedziemy pomału. A mogliśmy inaczej. Dobra. Już trudno. Już trudno. Tak powiem. No właśnie, przewinąłem trochę czas i zapomniałem sobie skosić to. Nie wiem, czy dwójeczką trzeba jeździć tu? Czy dwójką małą? Nie wiem, ale się coś domyślam. I tak, kury będą co trzeci dzień. W niedzielę wlatowały kurki, seria kury. Wlatywały seria kury, co możecie sobie to przeliczyć. I od poniedziałku wlatuje tak. Od Bizona do Lekcjona. Później wlatuje od zera.
I kury będą wlatywać co trzeci dzień. Jak każda seria moja. No, ale tam odcinki są dłuższe, bo na 20 minut to nawet nie wiem, co bym tam zrobił, tak powiem. I teraz co mnie tam czeka? Chyba siew, sorry. Siew i przewijanie. Prawe. O. Dobra. No, nie musiałem w ogóle się przepinać. Tak jakby przejeżdżać. Bo po prostu, bo <laughs> mam takie pętelki. Mam po prostu takie pętelki. No, pole mam w okrąglu zrobione. To pole nie jest do rozwoju, tak powiem. Ale na jakiś ryż idealne. Takie duże zrobić. Idealne. Powiem, że idealne. No, pomału się tam kultywatoruje. Tu dostaję trochę więcej obciążenia. Bo tu jest góra. Mam nadzieję, że... Dobra, uff, zaszło. No i jedziemy. Tu nie brałem całego. A mogłem trochę to poszerzyć, moim zdaniem. Aha, bo wiecie dlaczego? Bo tu mam tak jakby bardziej.
O, i dalej mi prowadzi. No, tego. O, GPS, tak. No. Może taką 10. minutę odcinka jak będzie, to sobie przeskoczymy, żeby posiać trochę. Ciekawe jak sobie radzi. Może zatrudnimy pracownika. Ja trochę, tak jakby pół na pół będę robił w odcinkach. Połowę tego, połowę tego. Ale wszystko robię na odcinkach jak coś. Naprawdę. Tylko od Bizona do Lekcjona to nie, to za bardzo nie, bo bym miał więcej, bo mam tam czas na 5. I tam za bardzo tak nie mogę. Co tam ty mi tam piszczysz? Dobra, pomału się tam wycofię. I tak jak tu będę jeździł siewnikiem, i tak siewnik tak wyrówna i tak czy środek. Tak powiem. Ale to idzie trochę. Idzie równo. Robię trzecie okrążenie. Poprzeczniaki wyrobiłem, żeby pracownik nie miał, chyba wyrobiłem mu, żebym nie miał kłopotów.
Bo jak mamy, daję przykład takie ukośne, to jeszcze GPS daje nam jeszcze jedną linię. O, tu taką. A tu chyba już nie daje. Dobra. Jak tam? Dobra, niech się dojedzie do końca i go zwolnię. No i tak dużo wisiał. Co jest? Nie, aha. Dobra. GPS to tylko sobie włączę. No. Żeby było chociaż równo. Tego traktora naprawdę nienawidzę. No. No ja mam tylko tu zostały mi 3 przejazdy. Ten ma... Nie, tamten ma. No, jedziemy pomału. Nie wiem, czy będziemy siać. Może pszenicę. Tutaj. Pszenicę się zasiejemy. No, pszenica.
Jak się będzie dało, a tam zasiejemy sobie owies. To będziemy się widzieć chyba po zimie. Albo przed zimą, jak trawa wyrośnie. Jak trawa wyrośnie. Nie, i tak się będziemy widzieć przed zimą, bo to musimy zasiać. Bo musimy zasiać to pole, jak nie zdążymy tu. To mamy rzepak. Nie, to pole sobie zostawimy na soję. O, tak zrobimy. Zobaczymy, czy teraz soję można siać. No, zobaczymy.
Opuściłam Justynę, tak?
Tu, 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 tu. Pszenica, rzepak, soja. To w kwietniu. W kwietniu się dopiero sieje. Dobra, to sobie poukładamy maszyny. Za tym jedziemy tak, bo tym się ciężko jeździ. Tamten pracownik niech robi. To ja tu czepię. I wjadę sobie tym ciągnikiem tu. I tak. Dobra, to sobie wszystko sobie uporządkujemy. Miałem kombajnem jechać kosić, a tutaj nie wypał.
A przecież ja tego jak pani pytałam, pani zawsze mówiła, że nie Gosiu, nie chyba nie wiem, coś tam, tak?
Tu, tu.
No, to nikt nie powiedział, no. Tak, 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 tak.
Nie ten ciągnik. To może dokończymy poza odcinkiem tylko tą pracę i będziemy się widzieć po całej zimie, dobrze? To może zakończymy. Te 5 minut to tam, to zakończymy. Na razie, cześć.